Alchemia Relacji to nasz nowy warsztat, na który ruszyły już zapisy. Szczegóły możesz znaleźć w opisie tego podcastu. Będziemy podczas tych warsztatów pracować nad budowaniem świadomych, wzmacniających i głębokich relacji przeróżnych. Także sprawdź szczegóły, a skoro jesteśmy w temacie relacji, to dzisiaj porozmawiamy o przyjaźni.
Będzie ciekawie, będziemy rozmawiać o tym, czym była dla nas przyjaźń kiedyś, jak ją rozpatrujemy dzisiaj, także bądź z nami do końca tego odcinka. Zaczynamy. Wszystko we wszechświecie jest połączone niewidzialną nicią wibracji. Ja i ty jesteśmy połączeni.
Jeżeli przez swoje myśli umiejętnie wprowadzisz się w stan pozytywnych emocji, zaczynasz świadomie działać, co podnosi Twoje wibracje.
Przez sposób, w jaki myślimy, odczuwamy i działamy, możemy wnieść wiele dobrego nie tylko do najbliższego otoczenia, ale też do zbiorowej świadomości.
Wysokie wibracje przyciągają więcej pozytywnych zdarzeń do Twojego życia. Dlatego dziś zadbajmy wspólnie o to, aby podnieść poziom Twoich wibracji.
Słuchasz podcastu Wysokie Wibracje prowadzonego przez Sylwię Sikorską
i Honoratę Lubiszewską.
Będzie nam miło, jeśli ocenisz ten podcast i zasubskrybujesz go lub udostępnisz.
Twój wkład pomaga nam rozwijać ten program i docierać do jeszcze szerszego grona osób, które powinny usłyszeć ten przekaz. No to czym była dla Ciebie przyjaźń kiedyś?
O pani. Przyjaźń kiedyś miała bardzo dużo różnych spisanych oczywiście w mojej głowie zasad do spełnienia. Ja dzisiaj świadomie mówię, że kiedyś bycie moją przyjaciółką czy przyjacielem to było cholernie ciężkie wyzwanie. I ja naprawdę pozdrawiam wszystkich moich przyjaciół, którzy wytrwali ze mną do dzisiaj i przetrwali różne moje przemiany. I byli, są, bywają czasem, ale naprawdę tych zasad było sporo. Oczywiście wiele z nich wyniosłam z domu i po prostu kiedyś byłam pewna, że przyjaźń musi spełniać te wszystkie zasady i normy.
To jakie to były te niepisane zasady, normy, które ktoś powinien kiedyś, dawno temu spełniać w przyjaźni?
Zacznijmy od tego, że najpierw to miałam kilka etapów znajomości, czyli najpierw ktoś był kolegą, potem był znajomym, a dopiero potem mógł stać się przyjacielem, jeśli dostąpił <laughs> oczywiście tego zaszczytu.
Ja słyszałam, że jeszcze u niektórych jest coś pomiędzy znajomym, inaczej, jak to było na początku, kolegą i znajomym, czyli jeszcze jest taka luźna znajomość.
Kolegom i znajomym. Luźna znajomość. Nie, to u mnie tego nie było, ale miałam to skategoryzowane i wszyscy byli skatalogowani u mnie, ponazywani, a jeszcze było coś takiego jak bratnia dusza. Kiedyś takiego określenia to było z Ani z Zielonego Wzgórza, pamiętam sobie to zaczerpnęłam.
Ale w duchowości też jest to określenie.
Tak, oczywiście.
Myślę, że to poruszymy.
Natomiast wtedy patrzyłam na tą bratnią duszę trochę inaczej, ale no co ci moi przyjaciele musieli, tak? Wtedy, te x lat temu. Przede wszystkim musieli mi czytać w myślach i spełniać wszelkie moje oczekiwania wyimaginowane, które miałam w głowie. Musieli mieć dla mnie zawsze czas i ja musiałam być ich priorytetem. A było tak dlatego, że ja stawiałam sobie innych ludzi zamiast siebie jako priorytet i byłam na ich każde zawołanie, no więc oczywiście miałam pretensje, jeżeli tak się nie działo w drugą stronę. Co jeszcze? No musieliśmy mieć oczywiście bardzo dużo różnych wspólnych spraw i rzeczy, które mogłyby nas łączyć i musieliśmy też bardzo dużo robić i spędzać ze sobą czasu.
O Sylwii z jakiego czasu mówisz teraz, bo to też jest w sumie ciekawe.
O Sylwii z czasów przełomu liceum, końcówki podstawówki do mniej więcej końcówki studiów.
Jak to się zmieniło i jak jest teraz?
Bardzo się zmieniło, bo przede wszystkim nie ma tej kategoryzacji i też tak jak sobie rozmawiamy, te przyjaźnie zawiązują się, co kiedyś by mi się nie mieściło w głowie, dosyć szybko. Przez to, jaka jest energia, jaką też ja mam dzisiaj świadomość, potrafię budować głębokie relacje w tym naszym linearnym czasie dosyć szybko i dopuszczać do siebie ludzi po prostu czując, czy to jest ta relacja, czy nie, czy my mamy połączenie i czy nadajemy na tych samych falach. I teraz nie chodzi o to bycie bratnią duszą, tak jak sobie to kiedyś wyobrażałam, tylko po prostu o to czucie i przepływ. Nie ma też żadnych zasad, nie mam żadnych wymagań w stosunku do swoich przyjaciół, nie mam żadnych oczekiwań. Jeśli są, to są, jeśli jesteśmy w stanie spotykać się codziennie i taka jest potrzeba z dwóch stron, to super. Jeśli nie widzimy się rok, dwa, trzy, bo czasami tak się zdarza, to też super i wszystko jest okej, kiedy się widzimy, to tak jakbyśmy się widzieli wczoraj. Nie ma żadnych niepisanych zasad w mojej głowie, oczywiście. No i przyjmuję, przynajmniej staram się, bo oczywiście ego jeszcze czasem szaleje, ale staram się przyjmować innych takimi, jacy naprawdę są. Także to tak w wielkim skrócie, pewnie za chwilę będziemy sobie rozbijać to na czynniki pierwsze, ale pozwól, że zadam ci pytanie w drugą stronę. Czym była przyjaźń kiedyś dla ciebie i czym jest dzisiaj?
Ja od zawsze byłam idealistką, jeśli chodzi o aspekt przyjaźni. Jakoś od zawsze, jak siebie pamiętam, to była to dla mnie jedna z najważniejszych ról i potrzebowałam zawsze na jakimś etapie swojego życia jakiejś jednej, bo to jest, wiesz, to jest zaszczytna rola, Tak w mojej głowie przynajmniej kiedyś tak o tym myślałam. Jednej osoby, która mogła mieć miano tej przyjaciółki. No i oczywiście też się to mocno zmieniło, ale tak jak opowiadałaś, że miałaś tak, że ktoś musiał być i spełniać jakieś konkretne zasady, ja oczywiście też to miałam, chociaż chyba nie w takim stopniu. W sensie ja byłam przyjaźni, jeśli ktoś nie spełniał tych moich niepisanych zasad. Byłam tą cierpiącą. Byłam tą, która czekała, wiesz, w tym szarym kącie na to, aż w końcu ktoś sobie o mnie przypomni. I to też jest w sumie zabawne teraz z perspektywy czasu, bo no w tym momencie jest zupełnie inaczej. Ale tak, byłam tą, która czeka, która jest niezauważona, niedoceniona. Natomiast myślę, że jedna rzecz się nie zmieniła. Czyli to, że nadal uważam przyjaźń za bardzo ważny aspekt mojego życia i w jakiś sposób mnie budujący, pokazujący mi więcej o mnie. No bo myślę sobie, że w sumie nawet jak ta definicja, akurat dzisiaj mówimy o przyjaźni, ale to może być też związku, tak, to może być definicja rodzicielstwa, czy bycia pracownikiem, czy przedsiębiorcą. One zmieniają się na tyle, na ile my się zmieniamy i też przyciągamy sobie takich ludzi, jakimi my sami na dany moment jesteśmy, żeby mogli oni nas nauczyć, pokazać nam więcej o nas samych.
I tutaj wchodzimy troszeczkę już w temat lustra i tego, że przyciągamy takich ludzi, którzy właśnie dokładnie nam pokazują to, nad czym mamy się pochylić i pracować, ale zanim do tego może przejdziemy i trochę o tym pogadamy, no to powiedz, jak to się zmieniło na dzisiaj.
Dziś jest na pewno tak, że nie mam tych oczekiwań, o czym ty też powiedziałaś. Nie mam tak, że czekam na to, żeby ktoś się odezwał, żeby ktoś zaproponował coś, wspólne spędzenie czasu, wyjście razem i tak dalej. Nie ma już tych oczekiwań z poziomu ego, jest po prostu otwartość na drugiego człowieka i też właśnie na ten czas wspólnego rezonowania, bo jak sama wiesz, my wszyscy możemy mieć tak, że na przykład przez następny tydzień będziemy czuli, żeby spotykać się dzień w dzień, bo będzie nas to wspierało w procesie rozwoju i tego osobistego, i też w zbiorowej świadomości. Będziemy razem coś do tej zbiorowej świadomości dokładać, a może być tak, że przez kolejne 3 miesiące nie będziemy się wcale widzieć, rzadko będziemy do siebie pisać, jeśli w ogóle. I później znowu się spotkamy i to będzie tak, jakbyśmy się widzieli wczoraj i nie będzie żadnych pretensji o to, że tego wspólnego czasu nie było. Także to jest jedna taka główna zmiana, a inna jest taka, że przestałam też oceniać swoich przyjaciół. To znaczy, tak jak mówiłaś też wcześniej, ja to może trochę rozwinę, pozwalam innym być innymi. Na zasadzie, jeśli ktoś ma dziś takie, a nie inne podejście do życia, do różnych spraw, to jest piękne o tym człowieku i mogę patrzeć, co dzięki tej odmienności nawet patrzenia na różne sprawy mogę w nim docenić, czego mogę się od niego nauczyć. Ja myślę, że to jest to najcenniejsze w przyjaźni, że my możemy dzielić tę wspólną przestrzeń, jednocześnie się od siebie ucząc. Jakby też myślę, że to mogłaby być bardzo sensowna intencja dla wielu przyjaźni, żeby się nie oceniać, tylko nawet jeśli dostajemy jakiś feedback od przyjaciela, to pamiętać o tej pierwotnej intencji, dlaczego ją dostajemy i zamiast się na przykład obrażać, jak to jest w wielu, wiesz, takich właśnie relacjach znajomościowo-przyjaźnianych, to po prostu ten feedback przyjąć, zobaczyć, co ja z tego mogę mieć dla siebie, czy on był faktycznie z przestrzeni serca i tak dalej.
Piękne to. Kilka wątków tu jest, które przez moją głowę przelatują, kiedy mówiłaś, czyli pierwsze to jest właśnie te lustra, które się pojawiają na naszej drodze, no bo zobacz, ty mówiłaś przed chwilą o tym, że kiedyś miałaś tak, że byłaś tą cierpiącą. W sumie ja miałam trochę podobną rolę. Byłam taką ofiarą i zbawicielem w jednym, czyli podkreślałam bardzo mocno, jaka to ja nie jestem ofiarna. To było tak, że ja to robiłam jakby w grupie przyjaciół, jak była nas powiedzmy na studiach czwórka, to jeśli jedna osoba, pozdrawiam cię Aga z tej <laughs> strony, nie robiła czegoś, czego ja oczekiwałam, no to z drugą rozmawiałam, jak ja to bardzo cierpię, jak ona nie spełnia moich oczekiwań, jaka to jest w ogóle okropna, bo
A widzisz, to ja byłam jeszcze głębiej cierpiąca, bo ja miałam tylko jedną i nie mogłam z tą drugą porozmawiać. <laughs> Rozumiesz, jaki to jest schemat w głowie?
tak. Ja zawsze miałam też tak, że oczywiście w tej kategoryzacji była najlepsza przyjaciółka i reszta przyjaciół, więc jakby to tak wyglądało, ale to było tak, że ja strasznie się zapętlałam w to cierpienie, wymyślałam sobie w ogóle jakieś historie, które nie istniały, żeby ludzie się mną interesowali, bo miałam taką wygodną sytuację, że ja jakby w domu i ogólnie miałam dobrze, tak? Ja musiałam sobie wymyśleć jakieś nieszczęście, żeby zainteresować sobą innych, żeby mi współczuli, żebym to nie ja była tą współczującą. Więc bardzo często było tak, że ja jakby tak się zagrzebywałam w tym, że potrafiłam płakać po nocach z jakiegoś wymyślonego totalnie problemu i powodu tego, że moja przyjaciółka jakaś na ten dany czas w ogóle się tym nie interesuje. Rozumiesz? Więc to było takie coś. No i oczywiście teraz jakby idąc trochę dookoła do tego lustra, że ja wiem, że to mi wtedy pokazywało to, że mam znaleźć to poczucie własnej wartości, sprawczości w sobie. Wtedy tego zupełnie nie widziałam i też
Też tego przyjaciela w sobie, nie? To o to chodzi najbardziej.
tak.
Żeby być przyjacielem dla siebie, tym, który jest blisko.
Tak. Tak, no to było oczywiście skupianie się na zewnątrz, żeby zyskać z zewnątrz tą uwagę właśnie, współczucie, akceptację.
i wszystkie inne rzeczy, na których wtedy mi zależało. I oczywiście dzisiaj, jak patrzę z perspektywy 40-paroletniej osoby na tą kilkunastoletnią na przykład Sylwię, czy nawet 20-letnią na początku, to no tak przytulam siebie, czasem się nawet uśmiechnę pod nosem, ale już niejednokrotnie po prostu mówiłam właśnie moim przyjaciołom z tamtych okresów, że ja im bardzo w ogóle dziękuję za cierpliwość, bo żeby to wytrzymać i taką presję i ciśnienie, to ja nie wiem, czy ja bym potrafiła się przyjaźnić z samą sobą.
Mocne.
A drugi taki wątek, który mi się pojawił, kiedy zaczęłaś mówić, zaczęłam sobie oczywiście przypominać początki naszej przyjaźni i tego, jak ona się rodziła. W takich okolicznościach w ogóle dwóch osób posiadających z innych światów, ale też w zbrojach takich totalnych, odciętych wtedy od możliwości dojścia do emocji.
Z innych światów, innych zupełnie. Odczucia w ogóle tych swoich własnych emocji, myślę.
Tak, ale jakby zaczęłyśmy się przy tym swoim rozwoju osobistym otwierać na siebie, mówić sobie o różnych rzeczach, ale zobacz, na samym początku to ta nasza przyjaźń zbierała pokłosie wszystkich tych naszych doświadczeń, programów, które miałyśmy na sobie, że na samym początku to wcale nie było łatwe dla nas rozmawiać o różnych rzeczach i być dla siebie lustrami, bo my bardzo osobiście brałyśmy wiele rzeczy i wybijałyśmy to sobie natychmiast na zasadzie właśnie jakiegoś focha, obrażenia się na chwilę, nawet takiej złości od razu wyrzucanej. I jak to też się zmieniło na przestrzeni, zmieniało też na przestrzeni lat, kiedy my uczyłyśmy się komunikowania pewnych rzeczy wprost, wychodzenia ze strachu.
Czucia w ogóle, czucia swoich własnych emocji, zdejmowania tej zbroi, mówienia o tym, jak się każda czuje i właśnie nie przyjmowania na zasadzie to nie jest o mnie, tylko to pokazujesz teraz, odsłaniasz się przede mną, ty, to jest o tobie.
Ty tak widzisz świat po prostu na teraz i też pozwoliłyśmy sobie, bo powiedziałyśmy sobie, i to też jest może dla ciebie, drogi słuchaczu i słuchaczko, taka metoda w relacjach, żeby przypominać sobie o tym, że wszystko, co robimy, robimy z intencją najlepszą dla nas. Czyli żeby było to najlepsze dla każdej z nas, ale też dla nas jako przyjaciółek. I my sobie o tym cały czas przypominałyśmy, zwłaszcza w tych momentach, kiedy wchodziłyśmy właśnie w strach, złość, gniew i to wywalało, to zatrzymywałyśmy się na chwilę. Każda z nas uczyła się na zasadzie mówiła sobie i tej drugiej osobie, wiesz co, ja muszę na chwilę wyjść na przykład, albo nie mów do mnie teraz, bo to się źle skończy, tak? Potrzebuję chwili. I to też skutkuje nawet dzisiaj, bo jesteśmy tylko ludźmi i my cały czas powtarzamy, że jesteśmy w drodze. Więc jest czasami tak, że są takie momenty, w których nagromadzają nam się pewne rzeczy i zanim popracujemy sobie z własnymi emocjami i je przepuścimy, no to my już wiemy, tak? Że na przykład okej, nie wchodzę przez pół dnia, nic nie mówię, <laughs> rób sobie, jakby to się rozpuści, potem możemy o tym pogadać i wyciągnąć sobie swoje lekcje.
Tak, myślę, że to jest bardzo ważna podpowiedź, żeby dawać sobie tę przestrzeń i nie brać do siebie wielu rzeczy, pamiętać, że Każdy z nas jest w procesie, nie tylko wspólnym, ale też każdy we własnym.
A gdybyś ty miała powiedzieć naszym słuchaczom na przykład, jakie twoim zdaniem są najmocniejsze aspekty naszej przyjaźni? Bo wiesz, pytam się ciebie dlatego, że wiele osób, które nas słucha, obserwuje, często nam pisze, że macie szczęście, macie siebie jako przyjaciółki, wspieracie się w rozwoju i tak dalej. Jak wy to robicie, nie?
Myślę, że najmocniejszym aspektem naszej przyjaźni jest to, że pozwalamy sobie na wolność. Dlatego, że wartością, największą wartością każdej z nas, i oczywiście jak sobie wracam do początków naszej przyjaźni, to nie było od początku takie oczywiste, że to będzie takim najmocniejszym aspektem tej przyjaźni właśnie. Bo my się musiałyśmy uczyć tej wolności nie tylko każda dla siebie, czym ta wolność jest i jak chcemy ją przez siebie przejawiać, ale właśnie też w tej naszej relacji. Dlatego tak często powtarzamy na różnych naszych szkoleniach, żeby pozwalać sobie być sobą, a innym być innymi. Dlatego, że my właśnie każda z nas nauczyła się, czym ta wolność jest i jak chcemy ją wyrażać w swoim życiu. Jednocześnie też przez te, ile teraz, 8 czy 9 lat, odkąd się znamy, my razem tę wolność kreowałyśmy w różnych formach. Chodzi mi też chociażby o wolność czasu czy wolność finansową. I myślę, że to, czyli takie bycie razem w procesie, zbudowało bardzo silne fundamenty do tego, żeby tworzyć w przyszłości jeszcze więcej pięknych rzeczy i doświadczeń. Ale jak ty myślisz? Bo przecież nie byłabym sobą, gdybym tobie nie zadała tego pytania. Jak ty możesz się odnieść też do tego, co ja powiedziałam?
Wiesz co, oczywiście tak, ten aspekt wolności jest kluczowy tutaj w naszej relacji, w naszej przyjaźni. Nie było to łatwe, dlatego że właśnie na samym początku my miałyśmy tendencję do zamykania siebie w złotych klatkach. To jest też to, co ja robiłam ze swoimi przyjaciółmi bardzo długo, że ja im dawałam tak wiele siebie i od siebie, że zalewałam ich tą swoją miłością, oni po prostu się w niej topili.
No to jest też coś, co my przerabiałyśmy, nie?
Tak, właśnie mówię o tym, że my na początku też to przerabiałyśmy i gdzieś tam określając tę wolność kawałek po kawałku uczyłyśmy się, jak pewne rzeczy puszczać, takie, które były iluzją bezpieczeństwa w jakiejkolwiek relacji. Więc ten aspekt tak. Drugi, myślę, bardzo istotny w ogóle w relacjach, to jest to wzrastanie razem. Dlatego, że my zawsze też powtarzamy, że relacje trwają tyle, ile możemy w nich nawzajem się uczyć i razem wzrastać. Dlatego też jest tak, że pewne relacje się nam ucinają, kończą, pewne się kończą i potem wracają. I to jest, myślę, ten klucz, że my jesteśmy praktycznie cały czas na podobnych wibracjach, na tych samych strunach, tak? Czasem możemy grać trochę inne dźwięki, ale nadal jesteśmy na tej samej strunie, więc się dogadujemy. I to jest niezwykle dla mnie cenne, bo kiedyś wydawało mi się, że gram piękną muzykę z innymi ludźmi, Ale tak naprawdę to była kakofonia, której ja nie słyszałam.
No tak, bo jak jesteś na innej strunie, to się po prostu nie widzisz. Możesz sobie z daleka pomachać, ale nie ma tego widzenia pełni. Rozumiesz, o co mi chodzi.
Oczywiście, no, można stworzyć na czterech strunach skrzypiec bardzo piękną muzykę i to robimy w różnych przestrzeniach z różnymi ludźmi, ale to nie są te dusze, tak, z którymi mówimy, że się przyjaźnimy, przynajmniej na teraz dla mnie jest to taka przenośnia. Więc te dwa aspekty, czyli wolność i to wzrastanie razem. Jest oczywiście wiele różnych innych, mniejszych rzeczy, która z tego wynika, jak chociażby wspólne zainteresowania, ale też tego nie musi być, bo mamy też różne przyjaźnie, każda z nas, gdzie można powiedzieć, że jesteśmy totalnie różni, jeśli chodzi o zainteresowania, ale właśnie kluczowe są tutaj te wibracje i częstotliwości.
No ale poza rozwojem każda z nas ma bardzo różne zainteresowania tak naprawdę.
Tak naprawdę, no tak, no dużo jest takich wspólnych typu muzyka, koncerty i podróże, ale też mamy swoje różne mniejsze. Ale to też jest...
I to jest też ten aspekt wolności.
Tak, tak. Ale też aspekt tego, że możemy się dużo od siebie uczyć, bo tak dla mnie tym, co może zabijać poza ograniczaniem sobie wolności, tym, że nie wzrastamy, jest też to, że ludzie przestają w ogóle ogólnie się uczyć nowych rzeczy, więc przestają być dla siebie ciekawi. Nie są ciekawi świata, więc jakby rozumiesz, o co mi chodzi. Są w takim słoiku zamkniętym, tak, jakimś weku i nie przynoszą nic nowego.
Tak.
I to bardzo często zabija też relacje. Dlatego ja zawsze powtarzam, że nie długość relacji, tak, jakiejś przyjaźni, że ludzie mówią, o, przyjaźnimy się 25 lat, 30, 40, super, gratuluję, bardzo fajnie, tak? Tylko jakby jaka jest, nazwijmy to, nie wiem, jakość tej relacji, głębia tej relacji.
No tak, dlatego, że jest tak, że możesz kogoś poznać 2 dni wstecz i poczuć, że to jest dusza, z którą rezonujesz. I tutaj chciałam w sumie też pogadać o tym ujęciu duchowym przyjaźni. I jak ty na to patrzysz, jeśli chodzi o właśnie ten aspekt energetyczny, spotykania różnych ludzi na swojej drodze.
To jest teraz też dla mnie ciekawe, bo na przykład ostatnio, co wiesz, wróciła do mnie relacja, akurat dwudziestoparoletnia, z osobą, którą znam no, od tam swoich 20 lat i naprawdę kiedyś byłyśmy bardzo, bardzo blisko, potem nie miałyśmy kontaktu chyba z 10 lat. I nagle gdzieś w tej przestrzeni, czasoprzestrzeni i częstotliwościach okazało się, że znowu wylądowałyśmy na tej samej strunie i gramy podobnie i możemy się od siebie uczyć i od siebie czerpać. I to było tak, że kiedy się spotkałyśmy po tych iluś tam latach, to ja po prostu poczułam i wtedy też zobaczyłam jakiś taki nie zobaczyłam oczami, ale tak gdzieś wewnętrznie w sobie, że my od zawsze byłyśmy prowadzone do tego momentu, tej głębi i właśnie tej świadomości naszej relacji, a nie tej sprzed 20 lat. Że to wszystko nas do tego przygotowywało, żebyśmy mogły teraz właśnie w tej przestrzeni, w tym czasie dać jeszcze więcej sobie, sobie wzajemnie i też zbiorowej świadomości. I tak mam teraz z relacjami, że ja po prostu to czuję i idę za tym czuciem i no teraz nigdy na tym się nie zawodzę. Jeszcze jedna ważna rzecz, bo mówiłyśmy o bliźniaczych duszach i o tym, że ja kiedyś też mówiłam o tym, że o, jesteś moją bliźniaczą duszą, dlatego, że czytamy to samo i tak dalej. Teraz trochę inaczej na to patrzę i nawet jest podcast na ten temat u nas, więc odsyłam z przyjemnością do niego. Natomiast patrzę na to tak, że my jesteśmy tymi, można powiedzieć, bliźniaczymi duszami w aspekcie wykonywania tu na ziemi tej wspólnej misji. I bardzo dobrze wychwytujemy to energetycznie, kto jest dla nas taką osobą, żeby to realizować. Ewidentnie ty jesteś moją. <laughs>
<laughs> Wiesz co, ja jeśli chodzi o ten aspekt energetyczny relacji w ogóle, nie mówię teraz o bliźniaczych duszach, no to patrzę na to tak, że przecież wszyscy się umówiliśmy na to, nie? Umówiliśmy się na to, że gdzieś tam po drodze się spotkamy raz czy parę razy, na chwilę nam się te ścieżki rozejdą albo na zawsze się rozejdą. I to jest bardzo ważne to, co powiedziałaś, chciałabym, żeby to wybrzmiało też, że wszyscy jesteśmy przy sobie właśnie tyle, ile możemy sobie wzajemnie służyć energetycznie. Nawet jeśli to jest cholernie trudna relacja, bardzo niewygodna, bo z narcyzem na przykład, albo jakaś taka, która odpala w tobie różne te nieprzyjemne odczucia, to wszystko pamiętaj o tym, że ci służy. Służy twojemu rozwojowi, służy temu, żebyś energetycznie wzrastała, podnosiła, podnosił swoją świadomość. O swoim potencjale oczywiście. To jest zawsze dla nas informacja, szczególnie jak te trudne doświadczenia mamy z innymi ludźmi, zawsze to jest dla nas informacja, że jest dla nas i o nas coś więcej. Tylko pytanie, czy będziemy mieli odwagę wyjść ponad te niskie częstotliwości i spotkać się z tym swoim potencjałem.
I myślę, że warto tutaj dodać też w tym aspekcie tego, że każda relacja trwa tyle, ile służy nam wzajemnie i pozwala nam wnosić jeszcze więcej do zbiorowej świadomości. To też jest ważny aspekt i wolności, i puszczenia różnych programów, przekonań, które masz na temat relacji, czyli na przykład chociażby to, że prawdziwa przyjaźń jest wieloletnia, albo prawdziwy związek trwa całe życie.
Albo że jest jedna.
Albo że jest jedna, albo że coś jest do końca życia, na całe życie, że składamy ślubowania i tak dalej, i tak dalej. Kiedyś się składało braterstwo krwi chociażby. Puszczenie tego i dopuszczenie do siebie, że każda relacja, nawet ta, która ci się wydaje dzisiaj największą, najlepszą i tak dalej, i tak dalej, może się skończyć i puszczenie tego, że to nie jest od ciebie zależne i cieszenie się daną chwilą w tu i teraz, tak jakbyście jutro mieli się nie zobaczyć. To jest cholernie ważny aspekt tego, żeby ta relacja mogła się dalej rozwijać jeszcze.
I muszę tu zaznaczyć, że mówimy to obydwie z doświadczenia, dlatego że nieraz już każda z nas przyjmowała to, że możemy się rozejść, że nasze ścieżki mogą się rozejść i po prostu każda pójdzie w swoją stronę. I myślę, że dlatego właśnie ta przyjaźń jest tak trwała i na ten moment jest po prostu piękna, dlatego że no wiemy, że może tak być, a nadal decydujemy, żeby być przy sobie i się wspierać i razem rozwijać.
Tak, także ciekawa jestem, czy coś w tobie to odpaliło teraz, co powiedziałyśmy. Bo ja pamiętam, jak sama pracowałam nad tym i puszczałam te wszystkie nitki takie, które mnie mocno przywiązywały właśnie do tego, że ale jak to? Przecież przyjaźń to jest właśnie taka na całe życie, tak? To musi być taka relacja. Jak już kogoś nazwałam przyjacielem, <laughs> to będzie ze mną do końca życia.
I będzie lojalny i nie będzie się spotykał z osobami, których ja nie lubię, nie? Bo to też są te programy.
Tak, dokładnie, dokładnie. Także odpuszczenie tych programów i puszczenie wolno tych wszystkich właśnie oczekiwań, łatek, szufladkowania, to jest niesamowicie piękne i wnosi do tej relacji taki świeży powiew, pozwala jeszcze więcej kreować. Ja nie mówię tutaj o jakichś rzeczach biznesowych, ale po prostu kreować pięknych doświadczeń, bo też o to tutaj chodzi.
Tak, dlatego że my przecież mamy tak pięknych przyjaciół, z którymi mamy różne piękne wspomnienia i od których możemy cały czas się uczyć różnych rzeczy i patrzeć na to, jak oni patrzą na świat. Przecież nie wszyscy nasi przyjaciele są w tym świecie rozwoju, a jednak w jakiś sposób są tacy magiczni.
Tak, nazywają może rzeczy inaczej, ale doświadczają niesamowitych skoków kwantowych w poszerzaniu swojej świadomości, nawet jak to inaczej nazywają. Więc to jest też niezwykłe, że potrafimy się tak słuchać, obserwować i uczyć od siebie wzajemnie. I też dla mnie jeszcze jest ważne, żeby na te relacje, które były, być może jeszcze będą, ale na dzień dzisiejszy były, zakończyły się, żeby sobie patrzeć z taką miłością i takim współodczuwaniem, żeby spojrzeć sobie na tę osobę, tego naszego przyjaciela z dawnych czasów i siebie i wyciągnąć lekcje z tamtych czasów, bo bardzo często jest tak, że my już to gdzieś zagrzebujemy, odchodzimy od tego dobra, odżałowaliśmy, że to się skończyło, jesteśmy sobie tutaj, budujemy kolejne relacje, być może rozwijamy się właśnie duchowo, jesteśmy gdzieś sobie, latamy, ale możemy przecież wyciągnąć lekcje z tych relacji, które były. To jest ważne, dlatego że te wyciągnięte lekcje dzisiaj świadomie pozwolą nam też wnieść coś innego w obecne relacje.
Albo w przyszłe.
Drodzy słuchacze, to było kilkanaście minut od nas na temat przyjaźni. Mamy nadzieję, że ten podcast wniósł światełko w wasze serca i że pojawiło się kilka aha momentów, kilka rzeczy do przemyślenia. A na koniec raz jeszcze przypominam, że ruszyły zapisy do warsztatów Alchemia Relacji. Jeśli czujesz, że to rezonuje, że to może być coś dla ciebie, to sprawdź szczegóły w opisie tego odcinka. Do usłyszenia w kolejnym odcinku podcastu Wysokie Wibracje.